Halo? Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia tego Passata. Aktualne? No to wie pan co? To ja dzisiaj przyjadę. Do widzenia.
Rychu, a z kim żeś tam gadał?
A, pasuje w końcu samochód kupić. Znalazłem ładnego Passata.
Passata? Ej, to taki sam jak nasz firmowy. Nie gadaj, że jeszcze w T D I.
A jak? Jak Passat to tylko w dieslu. Nasz firmowy już milion ma nakręcone i nic się nie psuje.
A co prawda, to prawda. Nie bój się, szef tam wiedział, jaki samochód kupić, żeby nie wydawać na mechaników.
Także poprawiaj koszulę i jedziemy po furę.
No to Rychu, wyciągaj te twoje zaskórniaki z szafy. Może dzisiaj go kupim, to jeszcze go opijemy. A, jest i nasz Passacik. A dzień dobry panom.
Dobry, ja dzwoniłem do pana w sprawie tego samochodu.
Wiem, wiem, od razu żem pana poznał.
Jakżeś mnie pan poznał, jak ja pana pierwszy raz na oczy widzę?
Panie, to od razu widzę, że czuć od pana pieniądz i stać pana na takiej furę.
No a jak? W budowlance siedzę, to się trochę dorobiłem.
Ta, dorobiłeś, ale chyba garba.
Morda w kubeł.
Dobra, panowie, nie ma co przedłużać, bo za piętnaście minut będzie kolejny kupiec. Kolejny kupiec? Panie, jak żeś pan jechał, to już ośmiu dzwoniło. A żem się zastanawiał, czy może ceny by nie podnieść, ale jeżeś pan pierwszy, to już zostanę przy tej cenie, co była w ogłoszeniu.
No i takich handlarzy to ja szanuję.
No, inny to by od razu cenę podniósł. Panie, tu pełno takich w okolicy. Macie szczęście, żeście na mnie trafili. Ty, Rychu, a ty w ogóle znasz się coś na samochodach?
No a coś ty myślał? Przede mną nic nie ukryję. Bierz kluczyki, odpalaj, ja posłucham, jak chodzi.
To daj pan te kluczyki, zobaczymy, jak to chodzi.
Sponsorem tego odcinka jest Goldsaver, nowoczesny sklep internetowy, który umożliwia łatwe oszczędzanie w złocie.
Na Goldsaver możecie kupować sztabkę kawałek po kawałku w dowolnym momencie, z dowolnego miejsca i dowolną kwotę już od pięćdziesięciu złotych, a gdy uzbieracie całą jedną uncjową sztabkę, możecie odebrać ją w salonie Golden Mark, w paczkomacie lub za pomocą kuriera. Możecie też sprzedać zgromadzone złoto, zanim kupicie całą sztabkę.
Jest to prawdziwa fizyczna sztabka złota, jedno z najbezpieczniejszych form lokowania kapitału, dająca poczucie stabilności i bezpieczeństwa, niezależnie od inflacji i innych zawirowań gospodarczych. Złoto to ponadczasowy nośnik wartości, dziś nadal używany jako jeden z lepszych sposobów na zabezpieczenie majątku oraz ochronę siły nabywczej pieniądza. Goldsaver jest częścią Goldenmark, zaufanego dostawcy złota działającego w Polsce od ponad piętnastu lat.
A dodatkowo z kodem SZPACHLA otrzymacie sto złotych rabatu na swoją pierwszą sztabkę. A więcej informacji macie w opisie filmu.
Panie, daj mu tam po obrotach. To ma chodzić.
Rozumiem, że silnik nie wymaga żadnego wkładu finansowego.
Jakiego wkładu finansowego? Paliwko lać i jeździć. I co, Rychu? Silnik zdrowy? Chciałbyś być pan taki zdrowy jak ten silnik. Czwarte pakę już zajeżdża.
Ale jak to czwarte pakę?
Aj, tam nieważne. Tę maskę to można zaspawać, bo i tak się nic nie zepsuje. A ten licznik to nie jest skręcony? Bo jak na dwudziestopięcioletni samochód to osiemdziesiąt tysięcy przebiegu to trochę mało. Panie, kręcony, ale do przodu, bo przeglądu mi nie chcieli podbić, bo nie wierzyli, że tak mało przejechane.
Naprawdę?
A jak? Tym Passatem to dziadek tylko do kościoła jeździł.
Kurde, Heniek, ale nam się perełka trafiła.
No nie wiem, Rychu, coś mi tu śmierdzi.
Śmierdzi. Jakbyś kurwa w końcu umył te dwa kły, to by nie śmierdziało.
Ha, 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 bardzo śmieszne.
Ale na spokojnie. Poszukam jeszcze na siłę jakiś wad. Zawsze będziesz czego spuścić.
Dobrze, Rychu, gadasz. To szukaj.
A czego tu każda szyba z innej marki?
A nie, tak długo robi się tak mocne szyby, że musieli w kilku fabrykach produkować, żeby na czas zdążyć.
E, to grady temu samochodowi nie straszne.
Panie, jakie grady! Kamieniami możesz w te szyby walić i się nie zbiją. A klima w tym samochodzie działa? Bo tak włączyłem, to nie bardzo to było czuć. Klima działa, tylko do nabicia.
To czego nie nabita?
Panie, od klimy to tylko ludzie chorują. Otworzysz pan se szybkę i będziesz pan jeszcze zdrowszy i mi pan podziękujesz.
Dobra, daj jeszcze raz tę maskę w górę. Muszę to zobaczyć.
Ale panie, co pan tam chcesz jeszcze patrzeć?
O, oleju widzę minimum, także pewnie bierze.
A co pan chcesz, kurwa, żeby dawał? Dobra, już do tych opon jeszcze dorzucę komplet zimowych. Panie, jak te opony do wymiany. dwa tysiące dziesiąty rok produkcji. Ale za to mało jeżdżone. Nie jedne lato pan jeszcze przejeździsz. Mało jeżdżone? Jak one łyse jak kolano. Może i łyse jak kolano, ale zobacz pan, jak równo bierze.
Czyli Heniek, zbieżność idealna.
Panie, do zbieżności w tym samochodzie to można maszynę kalibrować. No to rzeczywiście zbieżność dobra.
Ostatnio zajechałem na giełdę. Myślę, sprzedam. Panie, później mnie nie chcieli, bo mówili, że tylko używane wpuszczają.
Ale ci się, Rychu, maszyna trafiła.
Cicho, cicho, nie ma co głośno chwalić.
Panie, jak szukasz pan porządnej fury, to w tych pieniądzach nic lepszego pan nie znajdzie.
A jak to wygląda sprawa ze światłami?
Panie, światła to tu mocy jak w ciężarówce. Jak na wiosny długimi walnąłem, to aż rzepak w polu dojrzał.
Dobra, to nic. Ja jeszcze przemyślę i podjadę to w jedno miejsce, bo widziałem na internecie, że jest ładna bębka do sprzedania niedaleko. Podjadę, zobaczę, co mi szkodzi.
A daj pan spokój z tymi bębkami, tylko się psują. A tak z ciekawości, od kogo ta bębka?
A tu o, niedaleko.
Tylko pan nie mów, że tu w komisie u Zdzicha. No u niego, a co? Co jest nie tak z tym komisem? Ja tam nic nie mówię, ale jak chcesz pan kupić samochód złożony z czterech, to jedź pan do Zdzicha. Tylko żeby później nie było, że nie ostrzegałem. Ty, Rychu, chyba nie ma co ryzykować. Powiem panu szczerze, w tej branży to każdy patrzy, aby okłamać i oszukać. A co, pan to może inny handlarz. Panie, ja tak nie potrafię. Jak to się zepsuje, od razu muszę naprawić, bo mnie sumienie gryzie.
Od razu, że mówił, że z pana to porządny chłop.
Powiem wam szczerze, tak naprawdę to ten samochód dla siebie szykowałem. A żal sprzedawać. No ale syn chałupę buduje. I wiecie panowie, jak to jest. Pieniądz się przyda. No chyba że na inny samochód mogę wymienić.
Ale widzę, że na nadkolach trochę rdza już wychodzi.
Panie, a co w tym dziwnego? Jest blacha, to jest kurwa i rdza. No właśnie, Rychu, ej ty.
A on z tej strony to nie był przypadkiem bity?
Już mnie pan denerwujesz. Bity, to zaraz pan będziesz.
Co? Kurwa?
Jak chcesz pan nowy, to jedź pan do salonu. Bierzesz pan czy nie?
Nie wiem, nie wiem. Może jak pan co spuści, to się dogadamy.
Panie, ale to nie ma z czego spuszczać. Jak za tyle sprzedam co jest, to i tak będę na zero.
To nic. Jedziemy, Heniek, tę B M-kę zobaczymy.
Dobra, czekaj pan. Już niech stracę i tą stówkę na paliwo opuszczę.
No, i takie negocjacje to mi się podobają. To bierzemy.
Pieniążki są, umowa podpisana, kluczyki pan masz, także szerokiej drogi życzę.
A dziękuję bardzo. A, jeszcze zapytam, a gwarancja jakaś na ten samochód jest?
Gwarancja jest do stu dni.
No to elegancko. To do widzenia.
<laughs> Do studni, a studnia kurwa za bramą.
No powiem ci, Heniek, że ładne furę nam się udało kupić. W tych pieniądzach to nic lepszego byś nie znalazł.
No ale tak marudziły, że już myślałem, że nie kupisz.
A coś ty myślał? Pomarudziłem, ale dzięki temu stówkę opuścił.
No Rychu, pięknie to rozegrałeś. Przechytrzyłeś handlarza i to nie byle jakiego.
A ja ma się kurwa tę głowę na karku. Ty, Heniek, przebieg się wyzerował i wszystkie kontrolki się zaczęły świecić. Daję mu gazu, on w ogóle nie jedzie.
A co ty gadasz? To dawaj zjedź szybko do lasu, póki jeszcze jedzie. O kurde, Rychu, cały silnik w oleju.
Co? Kurwa, wiedziałem od razu, że to oszust. A ty wszystko łykał, co gada.
Przecież sam żeś gadał, że porządny z niego handlarz.
Srałem, a nie mówiłem. Tak to jest, jak kurwa zamiast mechanika się weźmie pijaczynę do oględzin. Zamiast oglądać, toś tylko patrzył, aby kurwa do chałupy jak najszybciej, żeby go opić.
Ciekawe, czym byśmy opijały, jak ty skąpcu nigdy nic nie postawisz.
Dobra, nie dyskutuj, tylko dzwoń po Staśka, niech przyjedzie lawetą.
A sam se dzwoń.